Hej moi drodzy, witajcie na 25. odcinku zdrapmasowym. Ostatni u mnie odcinek zdrapmasów, 25. Dzisiaj się w sumie też dowiemy, kto wygrał w konkursie. Mamy ostatnią propozycję Jolanty K. Jolanta poprosiła o taką właśnie zdrapeczkę bonus 7, mam z numerem 8. Jolu, będę trzymał za Ciebie oczywiście mocno kciuki. Dzięki wielkie za udział w konkursie i za propozycję. Mieliśmy jeszcze dokończyć kalendarz, świąteczny kalendarz, ale akurat teraz się zorientowałem, jak przygotowywałem, wyrzuciłem go. Masakra. Wyrzuciłem go łącznie z ostatnimi tymi zdrapkami pustymi. Nie wiem, jak to się stało. Wyrzuciłem, już nie mam niestety nawet w domu tego kalendarza. No wow, po prostu, no raczej tam nic nie było, tak, bo od 1 do 24 nic nie było, została właśnie gra bonusowa, ten bonus, no i 25. W zamian sobie wziąłem i tak, bo chciałem, już dokupiłem te zdrapki, jak to się stało, myślałem, że będą dwa kalendarze, a został właśnie ten jeden nowy. No, <laughs> mam nadzieję, że tam nie było głównej. <laughs> Nie no, masakra. Wszystkie zdrapki, jakie były puste, wyrzuciłem. No i jakoś tak się złożyło, że też tam była ta właśnie ten kalendarz. No masakra, powiem szczerze. 25 odcinek mamy trochę droższy, trochę nawet bardzo, bo 70 zł zainwestowałem. Mam dwie zdrapki za 5 zł, kasa od Mikołaja, gwiazdka z nieba, dwie świąteczne. Propozycje właśnie Jolanty bonus 7 za 10 zł. Za 10 też mam płynne złoto, Paradiso, męczetą Paradiso. Wspomniany świąteczny kalendarz, no i za 20 zł linię mam. No fajnie, zobaczymy co wpadnie. Zacznijmy sobie może od propozycji Jolanty. No i dzisiaj dowiemy się, kto wygrał. Więc mam już przygotowane, w razie czego na razie na ten moment jest losowanie. Karteczki są przygotowane, jak coś do losowania. Jolanta K. poprosiła bonus 7, mam z numerem 8. Trzymaj mocno kciuki, Jolu, ja też trzymam. I szukamy tych siódemek. Znaczy siódemek też, ale i pliku. Siódemki mnożą wygraną razy 2. Mamy diament, narty, zegar, rower, piłka, jest pliczek. Mamy wygraną, pięknie.
Klips, no nie ta zdrapka, biedronka, chmury, plecak, karta, kwiat, słońce, perła. Patrzcie, jest siódemka, która mnoży wygraną razy 2. No to mamy 30 zł na pewno. Wiśnie, balsam, ananas, korona i cytryna. No, 30 zł na pewno jest. Plik daje nam 10 zł, a 7 też 10 zł. 30 zł na tej zdrapce. Oj, super. Jolanto, widzisz, fajna, fajna propozycja. No niestety nie bierzesz udziału w konkursie, czyli już wiemy, że będzie losowanie między dwiema osobami. Zobaczymy, kto wygra, ale zanim to przejdziemy dalej do zdrapek. Gwiazdka z nieba z numerem 27. Szukamy wygrywających liczb i gwiazdki, a wygrywa 15, 29, 4 i 7. A nam dali, o tutaj mamy 3, zaczynamy bokiem pięknie, 24, 1, 17, 12, 9, 32, 31, o nie będzie chyba nic, 8 i 2, no niestety nie tym razem, ale raz fajnie ta zdrapka dała, bo nie pamiętam, czy to już były zdrapmasy, czy nie. Dobra, teraz kasa od Mikołaja, pechowa dla mnie zdrapka z numerem 11. Wygrywających liczb szukamy i pliku, a wygrywa 33, 6, 25 i 9. A mamy 26, też bokiem zaczynamy. 12, 4. Dobrze, że ta propozycja Jolanty była szczęśliwa. 7 i 8, 29, 28, 27, nie, pechowa zdrapka, 33 i 34. Ciekawy jestem, jakbym kupił całą paczkę. Nie no, na całą paczkę to bym coś trafił.
Żeby tyle razy ją drapać, tylko raz trafić. 5 zł zwrotu J, Y. No niestety pusto. To teraz, świąteczny kalendarz. Jak idziemy świętami, to świąteczny kalendarz z numerem 20. Szukamy gwiazdek. Mamy anioła, szyszki, świeca, trąbka, rękawica, też taka zdrapka, w której ciężko coś trafić, kartka, łyżwa. Chociaż nie powiem, miałem i gwiazdki, miałem i w grze bonusowej wygraną. Znaczy w tej grze, bo miałem głowę Mikołaja, no i tutaj 3 kwoty miałem, więc wszystko zdobyte. O, prawie wszystko, głównej nie miałem. Ciuchcia, kula, czapka, sanie, bałwanek, dzwonek, stroik, bęben, choinka, no nie będzie gwiazdek, sople, skarpeta i kożuszek. Trzy takie same kwoty szukamy teraz. 20 zł, przydałoby się. 200 tysięcy, tym bardziej i 50. 150, 200 tysięcy i 100. A tutaj głowa Mikołaja? Nie, lampki. No i nie ma. EP kontrolne, czyli świąteczne zdrapki. Puste. To teraz przyjdziemy płynne złoto z numerem pierwszym. Wygrywające liczbę 33, 16, warstwa tragiczna, ale w sumie lubię tą zdrapkę. 11, 15, trochę się pomęczymy i 24. A mamy 13, 34, no jest 24 na przykład 18, 32 i 8, 4, 26, 1, tak jak numer zdrapki, 12 i 29, no połowa za nami i nic, 17, jak zawsze dużo boków, 27, 38, to może jakiś symbol wygrywający, 7 i 14, 6, 22, o, pusto będzie 3, 35 i 28. No i boląca ręka. <laughs> Pusto, pusto, pusto. Jedna tylko zdrapka na razie wygrana. To co teraz mamy te takie dłuższe zdrapki Paradiso. Paradiso z numerem 12. Szukamy tych symboli. Mamy palmę. No tutaj właśnie jest problem z tymi symbolami. Palma, motyl. Żeby trafić. Tutaj nad tym mogli trochę popracować. Tutaj mamy motylka. Tu warstwa jest bardzo fajna, bardzo przyjemnie się drapie. Dobra. Liść i kostium. Liść i kostium. O, mamy tutaj kostium. W ostatniej grze i liść. Następnie aparat i latarnia. Latarnia i aparat. Aparat jest. Kolejny. Kolejny. No i tutaj jest latarnia i jeszcze jeden aparat. Dobra. Kolejno delfin i chmura. Delfin oczywiście jest. Kolejny. Dobra, chyba wszystko. A, chmura tutaj jeszcze jest. Jedna. Rozgwiazda i deska. Rozgwiazda, no patrzcie, tylko ryby brakuje. Rozgwiazda, deska, deska tutaj. O, dzisiaj dłuższy troszkę odcinek, ale to ostatni. Potem chyba dopiero zrobię na Sylwestra. Będzie mała przerwa. Łódź i napój. Łódź i napój. Łódź była tu. Napój też widziałem, jest. I tutaj jeszcze jest łódź. Dobra. Nuta i kotwica, nie podkowa. Kotwica, kotwica.
Nutę też widziałem. Patrzcie, 5000. Wodolota poproszę. Kotwica jeszcze tutaj. Żółw i lody. Cytrynkę na przykład też by mogli dać. Wszystko by mogli dać, co by dało wygraną. Już nie będę wybrzydzał. Tu był aparat. Tu był żółw. Kostki lodu, kostka lodu i krab. Tu jest krab. Kostka lodu widziałem, jest tutaj. Dobra. I chyba ostatnie, tęcza oraz kapelusz. Da nam coś to. Tu był napój. Pomijam trochę. Tęcza. Chyba to wszystko. Zobaczymy, czy tutaj nie ma symboli. Nie ma, kontrolne. Różne, więc raczej nic tutaj nie ma. Dobra. Masa pustaków. <laughs> Jedna tylko wygrana. Z numerem też pierwszym megalinie. Zobaczymy, jak tutaj się jedynka spisze. Żółw, lody. To już nam dobrze znane linie. Więcej nie widzę. Następnie jest podkowa i ananas. Podkowa od lody jeszcze. A to wszystko chyba. Pierścionek, naszyjnik. Ok. Następnie diament i zegar. Mamy diament. Kolejny.
Diamentów dali, o, pierścionek pominięty, ale zegara nie widzę. Motyl, winogrono. Jedynki czasami potrafią zaskoczyć. Oby i tym razem. O, pierścionek znowu pominięty. Tutaj motyl, winogrono, tutaj diament pominięty. Mamy to. Cytryna, klapki. Trochę się spieszę, bo jeszcze mamy losowanie do zrobienia. Klapki. O, już się kot też niepokoi. Zejdziesz. Ups. Akurat musi się tu kręcić teraz. Cytryna, klapki. O, dzisiaj już nie ma przysmaczków. Już się skończyły kalendarze. Moje z herbatami się skończył kalendarz i z przysmaczkami. Arbuz foto. Arbuz foto. Tutaj jest arbuz. Tu cytryna jeszcze. Arbuz foto. Arbuz foto. Nie ma. Foto. Biedronka. Auto. Mamy auto. Cytryna pominięta znowu. O, już wiem, że dzwonka nie dadzą, bo dzwonek by dał za dużo linii. To już nie ma co liczyć na dzwonek. Sakwa, słońce, słońce daje linię. Słońce było, arbuz był, klapki były, mamy linię. Świetnie. Słońce, sakwa, no to już fajnie, to już nie będzie taki zły wynik, 70 zł wkład, a co najmniej 50 mamy. Szminka, kokos, co najmniej 50 jest. Szminka, szminka, na jakiś odcineczek. Gwiazda, łódź, łódź. Gwiazdę też dali, no znowu dzwonek.
Dobra, już zbliżamy się powoli do końca. Kłódka, pióro, pióro. Tu gwiazda była, tu mamy kłódkę, kłódka, kłódka. No już słyszę strzelanie. Popcorn, wiśnie. Próba generalna. Słońce tu było. Popcorn, wiśnie. Już próba generalna przed Sylwestrem. Tu Biedronka była. Nie powinni strzelać, no ale co zrobimy? I ostatnia piłka i prezent. Czy coś nam to da? Raczej chyba nie. Popcorn był. Prezent. No znowu ten dzwonek. Piłka. I wszystko w bonusie. O, podłożyli świnie za 60 zł, a my mamy jedną linię wartą no 20. Zwrocik jest, zaraz zobaczymy, czy się zgadza. Zgadza się, fajnie, fajnie, fajny odcinek nawet. Na 70 zł wpadło nam 50, 20 w liniach i zaskoczenie 30 w bonus 7, propozycja Lon i Jolanty. Bardzo fajnie, 50 zł jest na koniec z Drapmasów na pomnożenie. A teraz tak, przejdziemy sobie szybko do losowania. Mam tutaj już przygotowane losidło. I tutaj karteczki, po prostu te same karteczki, co tutaj były te propozycje, wykorzystam do konkursu. I tak wylosuję jedną osobę, Agnieszka W. i Kinga L. Te osoba, która z tych osób wygra. I tak do wygrania 50 zł z drapki. Coś tam jeszcze dorzucę słodkiego, coś tam dla ciała, może jakieś tam, nie wiem, pomyślę. Coś tam jeszcze dorzucę, więc będzie jakaś fajna taka paczucha. I prosiłbym, żeby ta z tych osób, która wygra, żeby mi napisała, czy chce magnes z Rudy Śląskiej, czy może z jakiegoś innego miasta, może z Katowic. Niech mi napisze. Tylko nie z Krakowa, tak? Nie będę specjalnie do Krakowa jechał albo szukał magnesa. Chodzi mi, czy chce ta osoba magnes z Rudy Śląskiej. To wyślę. I co? Losujemy. Taka paczucha Nieduża, chociaż duża, nieduża, coś tam wymyślę fajnego. Nie będzie ta osoba żałowała. Tutaj mamy Agnieszkę. A tutaj mamy Kingę L. Dziękuję Wam, dziewczyny, za udział. Obie miałyście propozycje udane. Obie po 50 zł wpadło. I dlatego robię losowanie szybkie. Mieszamy, mieszamy, wymieszane i postaram się to jakoś fajnie wylosować. Jest karteczka, wypadła jedna karteczka, tutaj mamy drugą. Kto wygrał? Uwaga, uwaga, ogłaszam, że zwycięzcą zdrapmasowego kalendarza adwentowego została Kinga. Kinga, gratuluję serdecznie. Bardzo, bardzo Ci dziękuję za udział, gratuluję. Napisz mi, czy chcesz magnes z Rudy Śląskiej. Dorzucę jakieś zdrapeczki, możesz też napisać, jakie chcesz. Ewentualnie no będę starał się kompletować. Nie obiecuję, bo różnie to z tymi zdrapkami bywa, ale możesz mi napisać ewentualnie, jakie chcesz. Numerki, no to raczej nie, bo naprawdę jest ciężko z numerkami, żeby znaleźć konkretne. I to wszystko. Coś tam jeszcze słodkiego dorzucę, coś dla ciała. Zobaczymy. Gratuluję, Kinga. Odezwij się do mnie na maila. I co, dziękuję Wam za udział w całych tych zdrapmasach. Zapraszam Was na odcinek sylwestrowy, specjalny. Trzymajcie się, dużo zdrówka Wam życzę. Cześć.